Witajcie, dzień dobry. Przychodzę do Was z nowym nagraniem z serii wiadomości, a myślę, że takich nagrań będzie coraz więcej, ponieważ czuję wewnętrznie, że ach, powiem Wam, że tak jak założyłem ten kanał w 2013, kanał BezChaosowania, po usunięciu poprzedniego kanału, tak cały czas czułem, że muszę stawiać fundamenty pod coś, co dopiero zacznę. I teraz czuję wewnętrznie, jakoś podskórnie, że zbliża się, może jeszcze nie nadszedł, ale zbliża się ten moment, kiedy wreszcie mogę zacząć prowadzić ten kanał. Że tak jakby dotychczas było to budowanie jakiejś podstawy, jakiegoś fundamentu kładzenie, prawda? Długo to trwało, muszę powiedzieć, ale czuję się na tyle właśnie osadzony, pewnie, że tak powiem, w tej przestrzeni, że wreszcie mogę zacząć prowadzić ten kanał tak jak zamierzyłem kiedyś. Chociaż to oczywiście się zmieniło na przestrzeni tych lat. Ale na pewno nie było moim zamierzeniem, zakładając ten kanał, prowadzić to, nagrywać tylko książki. Jakoś chcę to zrównoważyć, jakoś chcę to połączyć. Muszę zmienić system pracy, ponieważ wiem, że dotychczasowy po prostu był bardzo czasochłonny. To nagrywanie książek, bardzo się oddawałem temu. Bardzo duży kładłem nacisk na każdy detal i to jest dobre, myślę. I tak będę nadal robić. Natomiast muszę ten system jakoś nie tyle upłycić, co uprościć. I muszę zrównoważyć treści, ponieważ nadszedł na to czas. A z czym do Was dzisiaj przychodzę, kochani? Od czego by tu zacząć? Naprawdę jest to sytuacja dosyć rozgałęziona.
2 lata temu chyba przyszedłem, żeby się podzielić z wami niesamowitym odkryciem. Odgrzebałem nagranie spotkania z Edwarda Stachury z Krishnamurtim w namiocie z Szwajcarii. I pod jednym w komentarzach pod tym filmem ktoś zaproponował, ażebym przeczytał pracę, bardzo ważną pracę pana Leona Zawadzkiego, który opisał, który znał mechanizmy, które powodowały Stachurą w tamtym okresie, tak zwanym okresie mistycznym, i który śledził jego kroki ku niestety, stety albo niestety, temu skokowi, który Edward Stachura w ostatnim akcie dokonał. I właśnie w komentarzu ktoś zaproponował, żebym zapoznał się i ewentualnie przeczytał na kanale ten tekst pana Leona Zawadzkiego, założyciela Fundacji Ramanandom. Ale jakoś zauważyłem, że to jest bardzo ważny tekst i naprawdę chciałem go przeczytać. Natomiast, jak wiadomo, wiele innych równie ważnych, a może ważniejszych tekstów miałem w planach. No i to się niestety odłożyło, a jeżeli chcę przeczytać jakiś współczesny tekst, to staram się skontaktować z autorem i poprosić, zapytać, czy jest taka możliwość. No i tak odkładałem to w czasie. Niestety pan Leon Zawadzki odszedł z tej planety i nie wiem, czy będę czytać ten tekst, ale do czego zmierzam? Mianowicie ostatnio dostałem maila w związku właśnie z tym nagraniem spotkania Krishnamurtiego ze Stachurą i myślę, że dla osób zainteresowanych, miłośników Edwarda Stachury i miłośników, chcę się podzielić tym tekstem, ponieważ uważam, że jest ważny. Jest to mail. Danych osobowych na prośbę przysyłającego nie podaję oczywiście. Witaj. Obejrzałem film, jaki wrzuciłeś na YouTube ze spotkania Stachury z Krishnamurtim w Szwajcarii. Bardzo ciekawy materiał. Serdeczne podziękowania za podzielenie się.
Słyszałem tę historię już kilkanaście lat temu, a miała ona jeszcze dalszy ciąg, którym chciałbym się z tobą podzielić. Cała historia była opowiadana na zajęciach jogi przez Leona Zawadzkiego, który w temacie Stachury napisał też znany ci pewnie artykuł Pułapka Stachury. Wracając do dalszego ciągu tej historii. Po incydencie uwiecznionym na filmie, Stachura został wyprowadzony przez ochroniarzy z namiotu, ale jako że był uparty i bardzo liczył na to spotkanie, tak łatwo się nie poddał. Nie wiedział, że Krishnamurti ma zwyczaj odbywania co rano spaceru w okolicy miejsca zamieszkania. Następnego ranka zaczaił się o świcie nieopodal miejsca, gdzie Krishnamurti mieszkał, a kiedy ten rano pojawił się na spacerze, Stachura wyskoczył na niego zza krzaków. Krishnamurti tym razem był bardziej otwarty. Zaprosił go gestem dłoni, by do niego dołączył i poszli razem na spacer. Odbył się on w milczeniu i w tym czasie Stachura otrzymał prawdziwy darsian od mistrza. I to wydarzenie, ten spacer, było dla niego bardzo ważnym duchowym przeżyciem. Tyle i tak zapamiętałem z tej opowieści. Pan Zawadzki mówił, że on z kolei zna tę opowieść z ust żony Stachury, która u nich przez 2 tygodnie tuż po jego śmierci mieszkała. On wraz z żoną prowadził w Beskidzie małym ośrodek kultury duchowej, to w nawiasie, gdzie bywali różni ludzie, teraz jest tam fundacja Ramanadom. Nie wiem, na ile ta historia jest prawdziwa. Część ludzi zarzucała panu Zawadzkiemu koloryzowanie opowiadanych historii. Był wybitnym gawędziarzem, a nawet konfabulację. Mnie trudno się do tego odnieść w kontekście tej opowieści. Na pewno opowieść zgadza się z tym, co jest utrwalone na filmie. Również w kwestii to, co Stachura mówił i nawet to, że ludzie go, w cudzysłowie, wybuczeli. Zawadzki już nie żyje. Można by próbować ewentualnie zweryfikować tę historię z jego żoną, ale nie wiem, czy byłoby to pomocne. Biografie Stachury, które znam, tego zdarzenia nie opisują. Jeżeli tak było, to to przeżycie mogło mieć istotny wpływ na fabulę rasę i późniejsze wydarzenia w życiu Stachury. Jeżeli dotknie się subtelnych duchowych stanów, a później to ucieka i nie wiadomo, jak do tego wrócić, to może to być dla niektórych wielkim dramatem. Tu są inne jeszcze zdania, ale bardziej prywatne, także bardzo ciekawe, prawda? Bardzo chciałem się z wami tym podzielić, tym listem. I tu mam jeszcze na drugiej stronie tego karteluszka, ponieważ tym nagraniem, tym teraz chciałbym jakby zamknąć temat ogólny Edwarda Stachury i tego tak zwanego okresu mistycznego. Może nie zamknąć, ale przymknąć, powiedzmy, na ten czas, ponieważ czuję, że warto się tym podzielić, ale chcę się skupić na czymś innym w przyszłości. I dlatego tutaj wypisałem artykuły, które poruszają ten wątek w życiu Edwarda Stachury. Niektóre z tych artykułów są już na kanale BezChaosowania i w tej chwili prawdopodobnie w prawym górnym rogu są wyświetlane, czyli na przykład czyli na przykład przeczytałem artykuł pod tytułem Stachura. Możliwość innej postaci istnienia autorstwa Jolanty Brach-Czajny z 82 oraz na kanale jest dostępny już przeczytany artykuł pod tytułem Wprowadzenie do ekstatycznego życia i cierpienia Edwarda Stachury, a także próba teorii tak zwanego obłędu i tak zwanej śmierci autorstwa Jarosława Markiewicza. Te dwa artykuły są już dostępne na kanale. Artykuł, który być może przeczytam, czyli Pułapka Stachury z 2011 Leona Zawadzkiego. I teraz te artykuły, które będę czytać, one będą, odnośniki do nich będą w opisie, w linkach. Także Pułapka Stachury autorstwa Leona Zawadzkiego, Edwarda Stachury Odkrywanie Dalekiego Wschodu autorstwa Roberta Zarychta. Są to prace doktorskie teraz, nie artykuły. Z roku 2013. Praca pod tytułem Człowiek Nikt. Prozatorska twórczość Edwarda Stachury w kontekście buddyzmu zen autorstwa Mirosława Wójcika z roku 1998. Praca pod tytułem Wrażliwość materii autorstwa Barbary Czoch. Przepraszam, nie mogę się rozczytać. Z roku 1983. Linki do tego będą w opisie. Oraz praca Światopogląd oniryczny poety. Rzecz o Edwardzie Stachury autorstwa Bogumiła Truchlińskiego z 1993 i praca pod tytułem Edwarda Stachury Filozofia autorstwa Roberta Surmy z 94. Wszystkie te prace i artykuły są dostępne w opisie.
I nie chcę przedłużać. Tym bardziej, że jest piękny zachód słońca i piękna cisza. Pozdrawiam Was serdecznie.